Siemano, z tej strony Karcik, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zmienimy sobie trochę format mojego kanału, będzie inny content technologiczny. Zrobimy sobie taką serię, nie wiem czy długo ona będzie, czy krótka, o nazwie Tech Time. Raz na jakiś czas będę przedstawiał wam newsy ze świata technologii. To co? Zaczynajmy! Pierwszą kwestią, którą chciałbym poruszyć, jest Android 10, który niedawno wyszedł, kilka dni temu de facto. Wyszedł na Pixela, został Google Pixele, został zaprezentowany. Co nowego jest w nowym Androidzie? Czystym Androidzie, bo nakładki już pewnie to mają. Przynajmniej duża część z nich. Ulepszone gesty, belka malutka znana z iPhone'ów, gest przeciągnięcia w bok wywoła nam cofnięcie. I myślę, że to będzie na pewno lepsze rozwiązanie niż dotychczasowe. Co jeszcze mamy nowego? Możemy sobie, takim fajnym smaczkiem jest, jeżeli wejdziemy w opcje programistyczne, tam jest opcja, możemy sobie zmienić całkowicie kolory interfejsu, no, tych klawiszów, na przykład jak się wysuwa w dół, z góry w dół belkę, można sobie jaki się chce kolor ustawić. To jest bardzo fajny taki smaczek, to jest bardzo fajne według mnie. Kolejną nowością jest dodanie całkowicie ciemnego trybu w ustawieniach i innych elementach oprogramowania. Oczywiście nie mówię tu o wszystkich aplikacjach, bo to się nie da tak wszystkiego ładnie zgrać na raz. Niektóre aplikacje po prostu nie będą tego obsługiwać, zwłaszcza te ze sklepu Play, które nie są wydane przez Google'a, chociaż Google pracuje nad wszystkimi aplikacjami, żeby je wszystkie dostosować pod ciemny motyw. To jest bardzo teraz takie modne i myślę, że to będzie bardzo fajna opcja dla osób, które mają ekrany AMOLED w swoich telefonach, które będą mniej pobierały energii przez to, że są czarne tło, nie pobiera w ogóle energii wtedy ekran. I to będzie bardzo fajna też opcja dla tych, którzy po prostu lubią ciemne <laughs> kolory. Wiem, że to bardzo dziwnie zabrzmiało, bez sensu to było, ale może to będzie, to się wytnie. Faktem jest to, że w niedługim czasie, za kilka dni, 10 września zostanie przeprowadzona kolejna konferencja Apple, na której zostaną zaprezentowane najnowsze iPhony. Przecież nic o nich nie wiemy, nie ma żadnych przecieków, nie było nic. Ale taką ciekawostką mogę wam powiedzieć, że jeden z internautów na Twitterze napisał, że następca iPhone'a 10R będzie się nazywać iPhone 11.
Następca iPhone'a 10s ma się nazywać iPhone 11 Pro, co jest też ciekawe, a najdziwna bardzo nazwa, następca iPhone'a 10s Max będzie się nazywać iPhone 11 Pro Max. Nie wiem, po co to utrudnianie życia konsumentom, ludziom, jak można było zostać przy dotychczasowym wzornictwie, było w sensie. I myślę, że ten najtańszy iPhone będzie, według przecieków ma być tańszy, ma mieć dwie kamery, no i ten szpetny wygląd tylnych aparatów w iPhone'ie, który według mnie jest bardzo brzydki, nie bójmy się tego powiedzieć. Kwadrat na środku urządzenia, taki wywalony, jakby ktoś tam, nie powiem co zrobił. Już kwestią jest oficjalne zakończenie współpracy Google i Huawei'a, przez to, że Huawei został przez rząd USA wpisany na czarną listę firm, z którymi amerykańskie firmy nie mogą współpracować. Po prostu najpewniej już Huawei P30 nie dostanie Androida, albo jeżeli dostanie, to dostanie po prostu gołego Androida bez żadnych, żadnych, ale to żadnych usług Google'a, czyli sklepu Play, YouTube'a, Map Google, Google Pay, z którego bardzo dużo ludzi korzysta, zwłaszcza tutaj w Europie, przez NFC. No i myślę, że to na pewno odbije się na wynikach sprzedażowych i dotychczasowi posiadacze Huawei'a nie muszą się o nic martwić. Ich telefony po prostu nie dostaną aktualizacji do najnowszego Androida, będą cały czas dobrze wspierane, nie będą już wspierane przez bezpieczeństwa łatki, nie będą dostawać po prostu aktualizacji oprogramowania, chyba że Huawei się stwierdzi, że woli przejść na swój system, co też może się stać, też na starszych modelach, ale na razie dotychczasowi posiadacze Huawei'a nie mają się o co martwić, będą nadal mieć usługi Google'a. I nie wiem, czy to też nie jest najlepszy czas na kupno sobie Huawei'a w tym czasie, bo będą pewnie teraz trochę sukcesywnie tanieć i pewnie już później nie będzie sensu kupowania kolejnych telefonów, jeżeli nie będą mieli usług Google'a, jeżeli komuś na tym zależy, a jeżeli nie zależy, no to wolną rękę <laughs> zostawiamy wam. No, mi by na pewno brakowało sklepu Play innych usług, chyba że Huawei swoje stworzy i będzie dało radę przekonać swoich klientów do przejścia na jego usługi. Możliwe, że po prostu Google sobie, USA sobie bardziej zaszkodzi niż pomoże podczas tego dealu. Jakby, <laughs> co ja powiedziałem, dealu. Ale myślę, że przez to dostanie trochę swój kawałek rynku Apple, Huawei i Xiaomi, co też może być ciekawe, że i myślę, że to może spotkać wkrótce wszystkie marki telefonów, które są z Chin. Wszystko co chińskie może po prostu Huawei już dostał taki cios. Xiaomi kolejne może być Oppo, Vivo.
inne też takie marki, które po prostu za bardzo się już zaczynają rozpychać i dominacja Apple i Samsunga komuś może się nie podobać. Oczywiste jest komu, ale to trzeba zostawić, to może jednak się nie wydarzy. Miejmy na taką nadzieję. Kwestią jest Galaxy Fold, który został zaprezentowany na targach IFA w tym roku. I to jest bardzo ciekawa rzecz, bo producent Samsung prezentuje dwa razy ten sam smartfon, czy smartfon, tablet, składany smartfon, jakby nie patrzeć, ale też jest ciekawe, bo został zmieniony, konstrukcja była zmieniona troszeczkę. Podobno lepiej wygląda na żywo niż na zdjęciach, lepszy miał feeling taki flagowy i ma kosztować od 10 tysięcy w górę, więc to też jest dla wąskiego grona odbiorców urządzenie. I myślę, że to też będzie taki coś nowego w branży, coś, czego jeszcze nie było i to może naprawdę zmienić branżę całą technologiczną, wszystkie smartfony, tablety, bo to jest na pewno fajna opcja dla ludzi, którzy są geekami, lubią bardzo drogie rzeczy albo są po prostu bogaci i stać ich, bo kto bogatemu zabroni.
Ej, weź ty tam skończ tą swoją gadkę żenującą. No, bo to i zacznij się w końcu, weź się za jakąś robotę, kurde, a nie jakieś gadki żenujące gadasz. No dawaj, no. Jak taki mocny jesteś youtuber.
W dzisiejszym odcinku TechTime. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, strzelcie łapkę w górę, zostawcie subika. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to jeszcze kliknijcie koniecznie dzwoneczek. To co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!